Cześć, w tym komentarzu omówię grę pomiędzy NikaZG a Zabry. Okej. Hmm. Tutaj w tym Joseki zwykle czarny najpierw woli zagrać to Atari, a potem się połączyć. Dlatego, bo jak tego Atari nie zagra, to biały zawsze ma tą opcję, żeby samemu tutaj zagrać i trochę spłaszczyć tego czarnego. Okej. Biały z drugiej strony też tak zagrał. I biały tutaj sobie zagrał po środku, ale to mu pozostawia dwie duże dziury. Wielką dziurę tutaj i wielką dziurę tutaj. Więc może zamiast tego niech biały skupi się na jednej z tych grup, zagra trochę bliżej, na przykład tutaj. I przynajmniej z jednej strony będzie bardziej bezpieczny. Bo jak gra na środku, to żadna z jego grup nie jest bezpieczna. Ten ruch dużo mu nie daje, bo nadal pozostają jakieś słabości. Okej. I czarny zagrał tutaj, ale to pozwala białemu wskoczyć na tą czwartą linię. Więc zamiast tego wolimy spłaszczyć białego. Może czarny bał się tutaj, że biały go przetnie, ale to cięcie jest tylko straszne wtedy, jak przedtem został zagrany jakiś pincer. A pincera żadnego nie ma, biały nie ma wspomagającego kamienia, więc to cięcie nie jest straszne, bo co teraz właśnie biały przetnie, no to my się wydłużymy. On się wydłuży, no to teraz mamy dużo możliwości. Możemy na spokojnie nawet tak zagrać i biały nic nam nie może tutaj zrobić. Więc wolimy raczej spłaszczyć tego białego i zagrać tutaj. Mm. No i teraz czarny zagrał tutaj, ale musimy pamiętać, że czarny właśnie stworzył sobie ścianę, a ściany są taką inwestycją w przyszłość. I czarny grając tutaj, zamiast poczekać na pomnożenie swoich oszczędności, po prostu wypłacił je od razu. A zamiast tego czarny mógł na przykład powiększyć swoją ścianę, popchać jeszcze parę razy i teraz wykorzystać słabości w kształcie białego i rozciąć jego kamienie. I z pewnością ta ściana mu się teraz jakoś przyda, bo może teraz czarny spychać tą białą grupę na swoją ścianę i przy okazji, nawet jeśli nie zabije tej grupy, to zdobędzie tutaj punkty. I osłabi z tej strony tą grupę białego. Tak, musimy jeszcze pamiętać o tym, że nigdy nie chcemy grać blisko silnych grup. Obojętnie, czy to jest nasza grupa, czy grupa naszego przeciwnika, to gramy od nich z daleka. Jak już czarny chciał zagrać na tej bandzie, to lepiej by było zagrać w ten sposób, zostawić tą ścianę w spokoju i zostawić tam więcej wolnego miejsca, ale właśnie najbardziej preferowane jest powiększyć tą ścianę i wykorzystać ją do ataku na słabą grupę. I teraz gramy koło słabej grupy, rozcinamy białego i możemy jakoś z tym popracować, co tutaj się dzieje.
Hmm, a biały tutaj niepotrzebnie się czarnemu wciska. No ja wiem, że to wygląda trochę przerażająco, że czarny nagle tutaj sobie zaczyna zbierać punkty na tej bandzie, ale musimy się jakoś podzielić tą planszą. Każdy musi coś dostać. I ta banda no, jest przypisana trochę już czarnemu i nie ma co się tam wpychać na siłę. Zamiast tego biały może zagrać tutaj i zabezpieczyć swoje słabości. I może to wygląda jak wolny ruch, ale ze względu na to, że zabezpiecza te słabości, to jest dobry ruch. I muszę Wam powiedzieć, że pozycja białego tak naprawdę w tej chwili jest no, bardzo dobra. Patrzyłam w A I-u i A I pokazuje sześćdziesiąt procent dla białego. Więc może to tak nie wygląda, ale tak jest. Okej, czarny zagrał tutaj, biały wyskoczył. I tak. O, podoba mi się tutaj, co biały robi, bo biały stara się zamknąć swoją linię i robi sobie jakiś wpływ i potencjał na punkty. Ale mógł biały spróbować to zrobić w bardziej efektywny sposób i zagrać tutaj. Bo grozimy czarnemu, że go przetniemy. No to czarny się tutaj wycofuje, blokuje nas i teraz możemy zagrać tutaj. No i czarny gra tutaj i my gramy tutaj i wzięliśmy ten wpływ na większą skalę. Lepiej to wygląda. Zamiast tak, tak. Okej. No teraz musimy się trochę zamartwić o ten nasz narożnik jako biały. Biały najpierw wypłacił to, a teraz cofnął się w ten sposób. No ale to cięcie tak naprawdę nie jest aż takie straszne. Kolejne cięcie, które nie jest straszne. Zamiast tego biały powinien kopnąć tutaj. No bo co, jeśli teraz czarny będzie ciął, no to niech sobie tnie. To Hane tutaj jest dla niego bardzo bolesne. A musimy też pamiętać, że ta grupa w sumie nie jest jeszcze do końca żywa. Więc czarny pewnie odpowie i możemy teraz się cofnąć w to miejsce. Okej, czarny zagrał tutaj, ale to było takie trochę nieśmiałe. Zamiast tego czarny powinien tutaj się wepchnąć głębiej, bo biały zostawił bardzo dużo wolnego miejsca i możemy spróbować przeatakować białego, odciąć jego kamienie. A tak to biały na spokojnie sobie tutaj zagra. No ale jest to jakiś w sumie profit dla nas, bo udało nam się zmusić białego do zejścia niżej. Do obniżenia swojej pozycji zmusiliśmy białego.
Hmm, i czarny teraz wyskoczył, ale ten kamień czarnego na P osiem już spełnił swoje zadanie. Udało nam się zmusić białego do obniżenia swojej pozycji i ten kamień już nie jest nam aż tak potrzebny w P osiem. Więc zamiast tego czarny mógłby zagrać jakiś inny ruch, na przykład tutaj. I teraz zabieramy białemu bazę i nagle się okazuje, że biała grupa nie jest do końca żywa. Więc ten ruch w jeden jest o wiele ważniejszy niż granie tutaj od tego kamienia. Okej. Ale czarny tutaj zagrał i biały zagrał tutaj. No tylko ten ruch tak naprawdę próbuje oddzielić od siebie dwie żywe grupy, no bo ta grupa ma tutaj bardzo dużo wolnej przestrzeni, ta jest po prostu żywa i ma się świetnie. Więc biały grając tutaj zagrał trochę takie damy. Hmm, I tutaj tak samo, no wiem, ten ruch bierze trochę punktów, ale ile? No tylko trochę. Jeśli biały zagra no gdzieś indziej, to teraz co czarny zrobi? No zagra tutaj i ile on jest nam w stanie tych punktów zabrać? Niewiele. Więc to był bardzo mały ruch. Zamiast tego biały powinien się cofnąć tam do swojego narożnika, żeby nie mieć potem żadnych problemów, wzmocnić trochę ten narożnik. A tutaj biały się połasił na jakieś drobniaki. I tutaj biały niekoniecznie musi grać, bo te kamienie są w miarę połączone. Są tam jakieś rzeczy. Są tam jakieś rzeczy. O wiele ważniejsze jest wrócić się do tego narożnika. A biały tutaj zamiast tego woli kosić punkty, ale zaraz go to pokażę, bo biały tam zagra w narożniku, no nie zagrał. Ale powinien. I teraz biały sobie przypomniał o tej swojej grupie i zagrał w tym narożniku. Hmm. Tylko teraz, no dobra, biały próbuje położyć jakąś presję na tą grupę czarnego, tylko w tej chwili czarny może po prostu zjeść ten kamień. Może? No może, bo co, nawet jeśli biały będzie próbował zrobić tak, to my zagramy od tej strony albo od tej drugiej. I co się dzieje? Jeśli biały łapie, to robimy takiego myka. A jeśli tak robi, no to takiego myka robimy. Możemy też przeciąć od tej drugiej strony. Jeśli tak gra, to gramy tak. A jeśli gra tak, no to proszę bardzo.
Więc ten ruch tutaj, no on dużo tak naprawdę białemu nie dał. Lepiej było zabezpieczyć ten narożnik. Tak, to będzie fraza, która będzie się tutaj bardzo często powtarzała. Mm, okej. No, a czarny tutaj zamiast się łączyć, bać się o tą swoją grupę, powinien wziąć ten kamień i nie tylko wzmacnia siebie, ale też osłabia przeciwnika. Okej. O, i to jest kolejny ruch, który próbuje rozcinać dwie żywe grupy. Bo czarny jest tutaj super żywy, tutaj też jest super żywy, a biały z jakiegoś powodu próbuje go tutaj rozcinać. No, a przecież biały musi pamiętać, że czarny nadal ma ten ruch tutaj. No, czarny zagrał od tej drugiej strony, okej. Okej. No i co tutaj się dzieje? Jakieś jedno wielkie nieszczęście. I teraz biały gra tutaj, okej. Biały próbuje jakieś cięcie. No, tylko ta wrzutka tutaj taka nieszczęśliwa, nieszczęśliwa, bo ona sprawia, że czarny sobie tutaj żyje, robi dwoje oczu. Zamiast tego biały mógłby powypłacać jakieś ruchy. Tutaj mamy jedną wypłatę, czarny musi zagrać tutaj, a tutaj mamy drugą. Atari, czarny musi połączyć. I te dwa czarne kamienie możemy złapać w każdej chwili tak naprawdę. Szczególnie, że nasza grupa jest już żywa, więc złapanie tych kamieni będzie warte trochę więcej niż cztery punkty. Więc może na tą chwilę nie chcemy tam jeszcze grać, bo są większe ruchy na planszy. Więc wypłaciliśmy już Atari i te kamienie też są w Atari i możemy zagrać jakiś inny duży ruch. Hmm. Może taki na przykład. A tamte kamienie zostawić, może w przyszłości je zbijemy, może nie. Ale one tam na nas czekają. Zamiast tego biały tutaj wrzucił nieszczęśliwie. Okej. No i nie trzeba było tutaj zbijać od razu. Okej, czarny zagrał tutaj, biały tutaj. Okej. Tylko ten ruch czarnego jest trochę... Hmm... No mały. Zamiast tego może czarny mógłby próbować grać tutaj. Hmm. Czarny odpowiedział w ten sposób, ale biały ma w swoim kształcie parę słabości. Czarny może zacząć od tego. Biały no musi połączyć, bo jak nie, to przetniemy gościa, więc łączy. I mamy tutaj Atari. Biały łączy. I teraz gramy tutaj. No i co, jeśli biały zablokuje, to gramy Atari tutaj. Biały nie może połączyć, bo go łapiemy. Okej, więc co? Może biały zagra tutaj. No to go tniemy i gramy od tej strony. I jeśli biały połączy, to podobna historia jak przed chwilą.
A jeśli biały będzie łapał ten kamień, no to proszę bardzo, jak nam się udało go tutaj skrzywdzić trochę. No ale chyba czarny tego nie widział po prostu i zagrał tak. Tutaj białemu się udało sporo punktów zdobyć. Hmm, ale teraz łapanie tego czarnego kamienia, no on już jest złapany. A czarny zagrał nam przed chwilą kontaktowy ruch, wypadałoby na niego jednak odpowiedzieć. A tak jak łapiemy ten kamień, to czarny może z przyjemnością zjeść nam tego kamienia i zagarnąć sobie duży kawałek bandy. Ale czarny postanowił zagrać tutaj, Atari na jeden kamień. Ale wiem, o co czarnemu chodzi chyba. Czarny boi się, że zginie, ale tutaj jest wystarczająco dużo miejsca, żeby czarny po prostu przeżył, więc to jest niepotrzebne. Okej. A czarny tutaj próbuje sobie przeżywać, pomimo że żyje. I biały zdążył tutaj odpowiedzieć. Okej. Tutaj jakieś rozpaczliwe sansany. Może być ciężko. A, ale biały był litościwy i dał czarnemu po prostu przeżyć. A biały mógł próbować tutaj stworzyć jakieś ko. W ten oto sposób. I mamy ko. Ale biały był bardzo hojny i dał czarnemu przeżyć. Okej. Oj, tutaj jakieś nieszczęście się wydarza właśnie. Hmm, tylko biały zagrał nie od tej strony. Bo teraz dał możliwość czarnemu na wypłacenie wszystkich tych Atari i nagle biały tutaj nie ma żadnych punktów. A mogły tutaj być jego punkty. I na pewno byłoby ich więcej niż to, co udało się białemu zdobyć tutaj. Więc zamiast tego biały powinien wydłużyć się z tej strony. No i co tam w grze poszło dalej? Mm-hmm. No dalej to już chyba... Oj. No właśnie, co to jest za ruch? No tutaj czarny zyskuje tylko jeden punkt. To jest jeden punkt. Czarny nie ma tutaj żadnych słabości raczej. Jest ciężko białemu coś tutaj zrobić, więc zamiast tego niech czarny weźmie duże josę. A tak to biały sobie wziął duże josę. Ojejku, jeszcze tutaj czarny zagrał. No czarny musi tutaj zablokować. Tutaj nic się nie dzieje. Czarny może zbić tego kamienia i biały nic tutaj nie ma, absolutnie.
No dobra, i dalej to już chyba poleciały same nudy, więc spróbujmy to podsumować. Lepiej zagrać ruch, który zabezpiecza jedną ze stron, niż taki, który tak naprawdę nie zabezpiecza żadnej. Ten ruch daje możliwość białemu wspiąć się na czwartą linię, więc zamiast tego wolimy białego tutaj spłaszczyć. A o cięcie nie musimy się martwić, bo skoro biały nie ma pincera, nie ma tutaj żadnego pomocnika i to cięcie nie jest straszne. Tutaj nic biały strasznego nie może zrobić. Ściany są inwestycją w przyszłość, więc nie chcemy grać blisko nich. Biały pozostawił w swoim kształcie dwie duże dziury, więc powinniśmy spróbować to wykorzystać i na przykład popchać tutaj białego jeszcze parę razy i teraz próbować ciąć i zrobić jakąś walkę. I teraz jesteśmy na nią w pełni przygotowani z naszą nową, wielką ścianą. Biały tutaj niepotrzebnie się czarnemu wpycha. Musimy pamiętać, że każdy w tej grze musi coś dostać. Czarny dostanie jakieś punkty, biały dostanie jakieś punkty i nie damy rady przeciwnikowi wszystkiego odebrać. Więc zamiast tego biały mógł zagrać po prostu na spokojnie i zabezpieczyć swoje słabości. Ten ruch może wygląda na wolny, ale przez to, że zabezpiecza słabość, jest bardzo dobry. Ruch tutaj był bardzo ważny, bo w ten sposób odbieramy białemu bazę i nagle grupa białego nie jest do końca żywa i staje się słaba. Czarny niekoniecznie chce w tej chwili wyskakiwać od tego kamienia, bo ten kamień już spełnił swoje zadanie. Ten kamień zmusił białego do obniżenia swojej pozycji i powinniśmy być już szczęśliwi. Biały zagrał nieoptymalny ruch. No i super, a teraz możemy zająć się tą grupą u góry i ją osłabić. Ten ruch białego był mały, bo biały tutaj bierze jakieś grosze, a u góry po lewej ma grupę, która zaraz będzie słaba i będzie walczyć o życie, więc ona jest o wiele większym priorytetem niż kilka punktów w tym miejscu. Biały, grając tutaj, próbuje przeciąć dwie żywe grupy, więc to nie ma żadnego sensu, bo biały nic z tego nie zyska, skoro obydwie te grupy są już żywe. I ta, i ta. Biały może i stracił narożnik, ale jest tutaj to cięcie. I dużo tutaj biały nie ugra z tym cięciem, ale jest w stanie wypłacić parę ruchów. Biały może w tej chwili zagrozić łączeniem w ten sposób, czarny musi odpowiedzieć. I teraz biały może zagrać Atari. Czarny musi odpowiedzieć i udało nam się go trochę no, zmusić do jakichś nieoptymalnych ruchów i w przyszłości będziemy w stanie zbić te dwa czarne kamienie. Więc coś tam się tutaj udało zyskać. No i myślę, że to by było na tyle. Dzięki za uwagę, a dla tych, co wytrwali do końca, zdjęcie mojego kota.